Gruzja rozpoczęła ostrzał artyleryjski miejscowości Tkwarczeli. Utrzymują, że ataki wymierzone zostały przeciw terrorystom. Dwa loty Su dwadzieścia pięć zostały wysłane z misją przebicia się przez granicę i zniszczenia baterii ostrzeliwujących miasto. Myśliwce zapewnią wsparcie z powietrza. Ich zadaniem jest obronić samoloty szturmowe przed amerykańską odpowiedzią.
Ассистент, сто второй. Запуск.
Один ноль два. Ассистент. Запуск разрешаю. Ветер у земли ноль четыре два. Скорость четыре метра в секунду.
Ассистент, сто второй. Руление.
A zatem witajcie w kolejnej misji. Tym razem będziemy się zabierać za wsparcie z powietrza em, naszej grupy szturmowców. Będziemy musieli przygwoździć cokolwiek przeciwko nam Amerykanie rzucą. Akurat jeżeli chodzi o ich siły w tym regionie, póki co są dość skromne. No ale może się w każdym momencie to wszystko pogorszyć. Na razie Amerykanie przeciwko nam mają F szesnaście. Takie tam malutkie, bazujące, prawda, na okolicznych lotniskach.
Один ноль два. Ассистент. Разрешаю руление на полосу восемь.
My oczywiście wprawiamy się w ruch. Natomiast jak walczyć ze F szesnastkami, no to zaspamować ich rakietami, zanim one zaspamują nas. Skądinąd dużo ich nie mają, więc my mamy aż cztery <clears throat> długiego zasięgu rakiety. Oni mają po dwa Amramy i dwa Sidewindery. Więc równie dobrze, em, tak na dobrą sprawę, musimy uniknąć, jeżeli w nas będą strzelać, będziemy musieli uniknąć dwóch rakiet i potem mamy przewagę zasięgu. Oni będą musieli unikać czterech. Generalna zasada jest taka, że my próbujemy ich oczywiście zmusić do manewrowania tak, żeby na nas nie mogli sobie wziąć dobrego namiaru. Mamy E C M-y, czyli takie pody na skrzydłach, które mniej więcej wprowadzają trochę zakłóceń. Te zakłócenia zaś, ee, no powiedzmy, coś tam robią, ale jak dobrze, to, to nie powiem. Znaczy, wiem na pewno, że przeciwko innym graczom w multi to jest jakoś tak niewiele dają, tak? O te właśnie pody na skrzydłach, co mamy tam na końcu. No my możemy się zbierać generalnie.
Ассистент, сто второй. Взлет.
Ehm, puste segmenty naszego przelotu sobie spróbuję wyciąć, tak żebyśmy nas Nie musieliście, żebyście nie musieli cały czas oglądać, jak sobie tylko lecimy, lecimy, ale też spróbuję domontować troszeczkę z powtórek jakichś takich ciekawych wcinek tego, co się będzie działo. A to jest wreszcie pierwsza poważna misja bojowa, faktycznie bojowa. Nad terytorium Amerykanów jeszcze mamy baterię patriotów, więc nie chcemy się dać zbyt głęboko wpuścić w maliny.
Один ноль два. Взлет запрещаю.
Próbujemy utrzymywać się nad górami, bo za górami możemy się schować. Jeżeli wlecimy w jakieś doliny, no to patriot pff, nic nie zrobi, bo straci z nami kontakt. No i ostro manewrować oczywiście. Hmm. Dobra. Nas, tak jak powiedziałem, czeka bardzo długa misja. Po wzlocie stabilizujemy lot i trymujemy maszynę, tak żeby ładnie płasko leciała. Dobra, podwozie wszystko wciągnięte. Subcia. Najpierw przelećmy przez pierwszy punkt nawigacyjny, dając naszemu koledze czas, żeby sam wyjechał i wzleciał. A my sobie zrobimy nawrót i ponownie nad Elbrusem mamy punkt zborowy. To jest nasz główny punkt nawigacyjny, punkt odniesienia. I tam będą czekać na nas dwa loty Su dwadzieścia pięć z Nalczyk. Więc powinniśmy się tam wyrobić w czas. My bazujemy się w Mozdoku, bo mamy szybsze maszyny, więc możemy się pojawić gdziekolwiek. Jesteśmy taką maszyną właśnie, która operuje dalej, ale może gdzieś dolecieć i wspomóc na froncie, podczas gdy takimi frontline'owymi maszynami to właśnie Amerykanie mają F szesnaście, a Rosjanie mieli migi dwadzieścia dziewięć. To były takie bazujące blisko granicy, żeby poderwać z danego lotniska i już szosować, prawda, w powietrzu. No, kolega się zrywa. No, zaraz powinien dołączyć.
Zmierzamy bezpośrednio nad Elbrus. To jest ta wielka góra na przedzie, którą sobie zobaczyliśmy w pierwszym odcinku. I też taki dobry wskaźnik, na jakim pułapie powinniśmy latać. Przynajmniej osiem tysięcy metrów. Um, to nie jest, że on tyle ma, tak? Ale przynajmniej osiem tysięcy metrów nam zapewnia komfort przewagi wysokości. A tutaj paradoksalnie przewaga wysokości ma ogromne znaczenie w walkach rakietami, ponieważ im jest niżej cel, tym rakieta mniej musi się wspinać, więc zaoszczędza dużo energii. A jeżeli na przykład cel jest powyżej nas, to rakieta musi część energii tego silnika wymarnować na to, żeby się wspiąć na pułap. I jak sobie patrzymy na zasięgi obliczane przez komputer naszych rakiet, to od razu możemy widzieć, że jeżeli przeciwnik na przykład od nas odlatuje, to efektywny zasięg się zmniejsza. Jeżeli leci w naszą stronę, to się zwiększa. Jeżeli jest wyżej, to się zmniejsza. Jeżeli jest poniżej, to się zwiększa i tak dalej, i tak dalej. Więc będziemy chcieli być stosunkowo wysoko. No ale to takie generalne podstawy. O, nasi koledzy już się zgłaszają, że są na pozycji. Bardzo dobrze. Tak jest. Dobra, dajmy naszemu koledze rozkaz w ogóle, żeby się poszerzyć formację, bo to jest ważne. My jesteśmy na razie w bardzo ciasnej formacji, a kiedy dochodzimy nad strefę patrolu, to lepiej, żeby kolega skrzydłowy był dość daleko. No widzicie, jest bardzo blisko. To jest suboptymalne, bo stanowimy razem bardzo dobry cel, a tak to możemy
Звену. Порядок фронт.
sprawić, że nasze rakiety będą nadlatywać z trochę innych kierunków i niezależnie,
Звену. Разомкнуться.
tak jest, jak będzie operował nasz przeciwnik, będziemy go zmuszać do jeszcze bardziej dziarskich manewrów, co mu nie posłuży i go strasznie zwolni na naszą rękę.
Dobra, kolega bardzo ładnie odleciał, otwierając naszą formację, dzięki czemu będziemy mogli, tak jak mówiłem, bardziej, lepiej zmusić przeciwnika do manewrowania. Dajmy naszym kolegom z kolei rozkaz, żeby przystąpili do akcji. W międzyczasie, kiedy oni będą tam wlatywać, my ich wyprzedzimy, bo jesteśmy oczywiście szybsi i zajmiemy się osłoną powietrzną. W międzyczasie powinniśmy zlikwidować jakichkolwiek bandytów, którzy tam krążą, zanim wkroczą do akcji nasi koledzy. I to jest ważne, żeby mniej więcej to zgrać w czasie.
Двухсотый. Сто второй. Дайте курс на ближайшую цель.
My tymczasem staramy się wytropić przeciwnika naszymi radarami. Oczywiście to nie jest dość łatwe. Musimy się mniej więcej wiedzieć, z którego kierunku oni lecą. Niby przed nami mamy jakieś spajki. Hmm. Ale niczego nie widzę. Mogą być jeszcze za daleko. Przelećmy troszeczkę w bok. Okej. No ja na razie jeszcze niczego nie widzę.
Двухсотый. Сто второй.
Może spytajmy się Awaksa.
Дайте курс на ближайшую цель.
A, nic nie widzi.
O! Coś się pojawiło, widzicie? Małe kreseczki na samym, na samej granicy odczytu. Spróbujmy ich namierzyć. O, jest, są jeszcze daleko. A nie dałem się zblokować, bo ustawili jammery. Zagłuszanie. To my też odpowiedzmy swoim. Utrudni to wzajemne zblokowanie się. Dajemy koledze rozkaz, żeby też przystąpił do akcji.
Второй. Работаю по воздушной цели. Второй. Обнаружена цель два, пять, два. Удаление шесть, ноль.
Mniej więcej tam mamy jakiś cel. Ale niewiele widzę. O! Jest! <clears throat> Dobra, więc wracając do tego, co powiedziałem wcześniej, próbujemy e, puścić rakietę, żeby pierwszą rakietą pewnie nie trafimy, jeżeli zacznie manewrować. Ale właśnie o to chodzi, żeby go zmusić do manewrowania. Co by nas nie wziął na cel i nam nie grzmotnął Amramem. Bo będziemy musieli wtedy uciekać w dół bardzo, bardzo ostro. Ale poślemy mu pigułę. Fox jeden.
Второй. Пуск ракеты.
Dobra. Em, nasza rakieta leci. Widzę, że on zaczyna manewrować. Ta strzałeczka w dolnym lewym rogu H U D pokazuje, w którą stronę przeciwnik leci w relacji do nas. Zmienił bardzo ostro kąt.
Второй. Обнаружена цель два, пять, один.
Puśćmy drugą rakietę, kiedy już wymarnował energię.
Удаление два, два. Второй. Обнаружена цель два, пять, один. Удаление два, два.
Miejmy nadzieję, że jeśli nie jedna, to druga powinna go chwycić.
Второй. Обнаружена цель два, пять, восемь.
Powinna mieć tyle energii, żeby go złapać.
Удаление два, ноль.
Cały czas go musimy niestety opromieniowywać. To jest wielki minus rosyjskich samolotów.
Второй. Облучение. двенадцать часов.
Сто второй. Двухсотый. Цель рядом.
Второй.
Jest!
Воздушную цель.
Dopadliśmy zbója.
Час. Обнаружена цель. два, пять, восемь. Удаление два, ноль. Второй. Пуск ракет. Второй. Облучение. двенадцать часов.
Сто второй.
Второй. Наблюдаю воздушную цель. Один час. Второй. Пуск ракеты.
Dobra, teraz kolejne. Tutaj powinien być właśnie. Leci wysoko nad nami. Widzę, że towarzysz już się nim zajął. Wespnijmy się do niego i spróbujmy z tych naszych cieplnych.
Второй. Пуск ракеты.
Tylko, gdzie on jest? Tu jest.
Второй. Цель поражена.
O! Ładnie dostał go. Więc jedno strącenie moje, jedno strącenie towarzysza. Super. Splash two, jak to się mówi. Dwa zestrzelone. E, możemy wracać. No właśnie, dostaliśmy wiadomość od naszych towarzyszy, żeśmy zrobili kawał dobrej roboty i możemy wracać w zasadzie nie tyle nad bazę, co do bazy wrócimy dopiero jak wiemy, że już będzie czysto. Na razie wróćmy nad e, Elbrus. Bo patrzcie, jak daleko żeśmy od niego odlecieli. To jest nasz punkt wyjściowy, więc do niego wróćmy.
Второй. Облучение земли.
O!
десять часов.
Okej, chyba patrioty się aktywowały. One nie strzelały, bo mieli sojuszników.
Второй. Выполняю оборонительный маневр. Второй. Пуск ЗРК. восемь часов. Второй. Пуск ЗРК. семь часов.
My już powinniśmy być daleko poza ich zasięgiem, ale na wszelki wypadek w takich sytuacjach schodzimy dość nisko.
Второй. Пуск ЗРК.
Bo słychać jeszcze, że jesteśmy lokowani przez ich radar.
девять часов.
Schodzimy na tyle nisko, na ile możliwe. I najlepiej to w te górskie przełęcze. Jak już będziemy mieli masę ziemi między sobą a tym radarem, czy to pocisku, czy to wyrzutni, która kieruje,
Второй. Выполняю оборонительный маневр. Второй.
Пуск ЗРК. восемь часов.
Dobra, dopalacze i żeby przelecieć przez te przełęcze.
восемь часов.
Kolega bardzo dobrze tam engage'uje je, chociaż moim zdaniem powinien wziąć i zrobić nura gdzieś głęboko w zarośla.
Второй. Пуск ЗРК. шесть
No ale y, patrioty się nadają przede wszystkim do zestrzeliwania tego, co leci po stałej trajektorii, bo nie muszą wtedy manewrować. Do strzelania w samoloty to tak, tak sobie. Większość rakiet, wbrew temu, co pokazuje Hollywood, to nie jest tak, że cały czas lecą, prawda, z tym em, włączonym silnikiem, tylko ten ładunek pętny się wypala po kilku sekundach, kilkunastu czasami, a potem zostaje sama energia kinetyczna.
Второй. Оборонительный маневр. Пуск ЗРК. шесть часов.
I im bardziej one muszą manewrować, tym więcej tej energii wytracają przez tarcie powietrza i tak dalej. Um, no i powiedzmy jeden, dwa skręty potrafią zrobić, ale potem, potem już się robi nieciekawie. Ale dobra, my powinniśmy być bezpieczni. Elbrus jest gdzieś tam przed nami. Weźmy sobie taki ładny na niego kurs. I
Второй. Облучение Земли. пять часов.
możemy sobie e, poczekać, aż się nasi towarzysze zgłoszą, jak im tam idzie na ziemi. Mam nadzieję, że dobrze. E, naszemu towarzyszowi też powinniśmy dać rozkaz, żeby już wracał w zasadzie e, do bazy. Ewentualnie, żeby przesunął się bliżej nas.
сто пятнадцатый.
O, zaczęli łuć, łupić w artylerię, widzicie? Po zgłaszanych rzeczach. Super. No więc e, to w zasadzie będzie koniec misji. Tylko zobaczmy, jak e, pójdzie naszym towarzyszom.
Второй. Возврат на точку.
Okej, bardzo ładnie.
Второй. Облучение Земли. шесть часов. Второй. Облучение Земли. пять часов. Второй. Подтверждаю. Второй. Возврат на точку.
No i bardzo ładnie wykonaliśmy zadanie. Możemy wracać na bazę, jak twierdzi sto dziesięć i sto piętnaście. Uff. No, to kamień z serca. sto dwa się odmeldowuje i czeka nas długi marsz z powrotem nad Mozdok, naszą podniebną fortecę, a jakże. <laughs> Dobra, zobaczymy się na miejscu, kochani. See you there. Ot i podejście do lądowania. Jesteśmy już nad Mozdokiem. Przez ten filtr e, ultrafioletowy, znaczy no słoneczny, bardzo kiepsko widać. A jest to niestety, kiedy latamy w takich warunkach, że słońce jest dość nisko, na przykład o wschodzie lub o zachodzie, to ono niestety pada na nasze, dość płasko, prawda, na nasze szyby i wtedy musimy ten filtr podnosić. E, on nam zapewnia jaką taką widoczność, że w ogóle ten H U D widzimy, no ale niestety tak poza nim to kiepsko cokolwiek zobaczyć. Well shit. No ale trudno się mówi. E, powinniśmy sobie wziąć dobrą trajektorię. Trochę krzywo, <clears throat> ale to ostatkiem jakoś naprostujemy, tylko żebyśmy mieli, e, nie stępowali szybciej niż powiedzmy te pięć metrów na sekundę. Gdyby to był Su trzydzieści trzy, to bym się w ogóle nie martwił, tak? Znaczy tam i tak bardziej optymalnie jest, jest zaoszczędzić, e, ale tak jak powiedziałem wcześniej, chyba w pierwszym odcinku, samoloty, e, które miały lądować na lotniskowcach, mają notorycznie o wiele, wiele lepsze podwozie, ponieważ muszą wytrzymać te dupnięcia w pokład. Ach, przy dużych prędkościach jeszcze dodajmy na to. Znaczy nie tak aż bardzo dużych, bo e, jednak tam powinni zwolnić, a dopiero przyspieszyć, jak już są na samym, przy samym przyziemieniu. Na wypadek, gdyby linka nie chwyciła. Ale, ale, dokładnie. Dobra. No, troszkę nas zniosło. Naprostujmy się.
Okej. No tak, pi razy drzwi, tak? W mordę jeża. Może być. Ja tam jestem zadowolony. Oj, znosi, znosi znowuż na prawo. No, musimy troszkę w, w, w lewo się przesunąć. Ewentualnie dziób ustawić tak, żeby troszkę po przekątnej wylądować. Nie ma spiny, nie ma spiny, jest dobrze. Aha. Bardzo ładnie. Gładziutko. dwieście osiemdziesiąt na godzinę. Podnosimy dzióbek. I cyk. Dobra, no i możemy spadochronik pierdyknąć. Dragchute powinien nas zatrzymać, wyhamować ładnie. Wykorzystujemy też e, hamulce kół. W międzyczasie tego dragchute'a już odepniemy. Już wyhamujemy na tyle, żeby móc zjechać i... Tylko gdzie jest tutaj ten pas zjazdowy? No właśnie. Eee, dobra, ten filtr mi przeszkadza w ogóle. Shift H. Się go dezaktywuję. Muszę sobie przepiąć na jakiś inny klawisz, bo za każdym razem tak łeb opuszczać to trochę niefortunne. Szkoda, że ten model Su dwadzieścia siedem nie ma High Fidelity moda, tak? E, znaczy, że wszystkie przyciski tutaj coś robią, a wiele modułów takich tych nowszych, e, takie modele już posiada. E, pod tym względem nie mogę się też doczekać, aż położę łapy na F czternaście. Sobie ostatnio F osiemnaście kupiłem. O, panie. E, chociaż Mirage, no kurde, wszystkie samoloty tutaj są mm, creme de la creme. Nic tylko, nic tylko latać.
Один, ноль, два.
I z czasem sobie oblatam oczywiście.
Заруливайте на стоянку.
Ostatnio się zakochałem w F pięć. E, ale on jest taki bardziej moody. No i nie ma niestety dużo kampanii dla niego. A my już w zasadzie podjechaliśmy na nasz parking Revetment, z którego żeśmy zaczynali, więc ym, p, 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 p. Tutaj sobie staniemy. Owiewkę do góry, żeby się przewietrzyć wreszcie. No i to będzie pięknie wykonana misyjka. Taka całkiem, całkiem ładnie. No i miejmy nadzieję, że kolejne epizody będą równie fortunne dla nas, co dla naszego towarzysza, bo ładny bilans mamy.